Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analiz giełdowych. Chciałbym się dzisiaj skupić na branżach sztucznej inteligencji i półprzewodników oraz indeksach technologicznych, amerykańskim NASDAQ i japońskim NIKKEI. Patrząc na roczne stopy zwrotu największych światowych indeksów giełdowych, widzimy, że najwyższym wzrostem charakteryzował się amerykański indeks technologiczny NASDAQ, wzrost aż o sześćdziesiąt siedem procent w ciągu roku. Następnym był japoński indeks NIKKEI dwieście dwadzieścia pięć, wzrost o trzydzieści dziewięć procent. No i trzeci amerykański indeks S and P pięćset, wzrost o trzydzieści siedem procent w ciągu roku. Wzrosty na amerykańskiej i japońskiej giełdzie były napędzane głównie branżami sztucznej inteligencji oraz produkcji półprzewodników. Wzrost E T F-u Xtrackers na sztuczną inteligencję i Big Data w ciągu roku wyniósł osiemdziesiąt sześć procent. Zdecydowanie największym zwycięzcą tej fali wzrostów jest spółka NVIDIA, której akcje urosły aż o czterysta sześćdziesiąt pięć procent w ciągu roku. NVIDIA produkuje karty graficzne przeznaczone do uczenia algorytmów sztucznej inteligencji. Kolejne spółki, które zaliczyły duże wzrosty, to spółki związane z generatywną sztuczną inteligencją, takie jak Palantir Technologies, Google czy Microsoft. Przypomnijmy, że giełdowy boom na sztuczną inteligencję rozpoczął się właśnie od wypuszczenia algorytmu ChatGPT przez Microsoft jeszcze pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Duże wzrosty zaliczyły również japońskie spółki technologiczne, takie jak na przykład związany z branżą półprzewodników Tokyo Electron oraz spółki takie jak Mitsubishi czy Toyota. NVIDIA w zeszłym tygodniu opublikowała wyniki finansowe za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, raportując fenomenalny wzrost przychodów o dwieście sześćdziesiąt dwa procent w ciągu roku, wzrost przychodów z segmentu Data Center o czterysta dwadzieścia siedem procent w ciągu roku i wzrost zysku aż o czterysta dziewięćdziesiąt dwa procent. Wzrosty japońskich spółek z indeksu NIKKEI były dodatkowo napędzane przez niskie kursy jena względem dolara, co promuje japoński eksport towarów za granicę, oraz przez niskie, trzymane przez kilka lat ujemne stopy procentowe przez Bank Japonii w celu walki z deflacją. Na koniec chciałbym zostawić pytanie, które jest często poruszane w różnego rodzaju analizach giełdowych. A więc, czy obecne wzrosty na sztucznej inteligencji to bańka spekulacyjna? Wiele osób porównuje ją do bańki na dotcomy w latach dziewięćdziesiątych. Osobiście nie wykluczam, że może wystąpić jakaś korekta, jednak uważam takie porównania do tych dotcomów z lat dziewięćdziesiątych za mało trafione. Przypomnijmy sobie, że wtedy powstawało bardzo dużo nierentownych firm działających w garażach, które nie przynosiły żadnych zysków i które po prostu dopisując sobie do nazwy dot com sprawiały, że Wall Street kupowało jak szalone. Dzisiejsza sztuczna inteligencja jest natomiast rozwijana przez potężne, wielkie firmy mające dekady doświadczenia na rynku, takie jak właśnie wspomniany Microsoft, Google czy NVIDIA, których wykazują realne zyski, tak jak widzieliśmy na przykładzie NVIDII, przychody zwiększają się kilkukrotnie w ciągu roku, zyski jeszcze bardziej, więc no trochę jest to inna sytuacja niż tak jak było w przypadku tych dotcomów, gdzie cena akcji była zupełnie odjechana od przychodów firm, które były nierentowne i szybko bankrutowały.
Oczywiście mogę się mylić i nie jestem w stanie przewidzieć, czy nie będzie jakiegoś krachu, jednak osobiście wierzę, że sztuczna inteligencja to tak rewolucyjna technologia, która będzie zmieniać całą rzeczywistość, w jakiej żyjemy i będzie jeszcze dynamicznie rozwijana przez kolejne lata, o ile nie dekady, no i nie jest jeszcze nawet blisko osiągnięcia swojego prawdziwego potencjału. To wszystko, co chciałem Wam na dziś pokazać. Jeżeli uważacie, że materiał był wartościowy, podobał Wam się, chcecie takich więcej, to polajkujcie, subskrybujcie mój kanał, udostępnijcie go na swoich social mediach. Dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku.